Cześć, dzień dobry, Damian Bugański z tej strony i jak zawsze zapraszam na kolejny odcinek serii Rozrusznik Poranny, czyli naszej pięciominutowej porannej gimnastyki, która ma naoliwić nasze ciało na cały nadchodzący dzień, a długofalowo gwarantować nam formę na lata, bo po to tu wszyscy jesteśmy, po to, żeby się cieszyć sprawnym, zdrowym ciałem i aktywnym stylem życia przez długi czas, więc kręgosłupy, biodra i nadgarstki mają być sprawne, zwinne, silne, więc trzeba po prostu o nie dbać. Samo się nie zrobi, póki co nie ma części wymiennych, nie da się kupić, nie da się zjeść tabletki, która załatwi wszystkie problemy, więc ciśniemy po prostu i robimy swoje, bo to nie tylko, <laughs> nie tylko ćwiczenia, ale <laughs> lek na długowieczność. Boże, ale dzisiaj, dzisiaj lecę z tematem. No nieważne, chyba się wkręciłem wreszcie w narrację. Hmm, dajcie znać po tym rozruszniku koniecznie w komentarzu, jak się czujecie i czy faktycznie jesteście tu regularnie. No i oczywiście, jeśli możecie, to zapraszajcie znajomych, bo kurczę, i musi nas być tu więcej. Strasznie mało, strasznie mało. I troszeczkę spadają zasięgi, więc moi drodzy, do roboty. Tymczasem minuta minęła, jest genialnie, mamy rozgrzany układ krążenia, a drugie ćwiczenie będzie się skupiało na ruchomości stawów ramiennych. Będziemy sobie stać w lekkim rozkroku, nogi wmurowane w ziemię, pośladki napięte, brzuch napięty, a my będziemy sobie wykręcać ręce proste, raz do rotacji zewnętrznej, raz do wewnętrznej, będziemy sobie patrzeć na dłoń. No i co, no banalne ćwiczenie, banalne, ale jeśli siedzimy przy kąpie, dużo jeździmy samochodem, to ta nasza obręcz barkowa jest pewnie zespawana. Kark boli, szyja boli, głowa często boli, wszystko napięte, sztywne, zero ruchomości, więc trzeba troszeczkę popracować. I na zmianę patrzymy sobie na jedną dłoń, na drugą, jedną rękę wykręcamy, drugą wkręcamy, no i staramy się wyciągnąć je jak najdalej, odsunąć dłonie od siebie, rozepchnąć daleko, no a reszta ciała nieruchomo. Banalne, ale no tutaj te stawy ramienne muszą sobie popracować, żeby również były zdrowe. A ty co? Mam nadzieję, że jesteś tu regularnie, że ciśniesz, że robisz, że daje ci to fan, że daje ci to przyjemność, że wchodzi ci już to w krew i w nawyk i o to właśnie, właśnie chodzi. Pamiętaj, że Rozrusznik Poranny ma już grubo powyżej sześćdziesięciu odcinków, więc po prostu możesz sobie w wolne dni wybrać dowolny i robić, a te materiały będą publikowane poniedziałek, środa, piątek.
Jak tylko ci się na telefonie pojawi powiadomienie, to zawsze klikaj. Nawet jeśli dzisiaj akurat nie ćwiczysz, to kliknij w powiadomienie i obejrz film, bo dzięki temu po prostu YouTube wie, że ta seria jest popularna i będzie ją polecać dalej. A jeśli nie będziesz reagować, to YouTube stwierdzi, że to jest wszystko bez sensu i nie będzie polecał tych filmów. Więc kurczę, żeby one łapały zasięgi, żeby jak najwięcej ludzi korzystało, to trzeba klikać, trzeba oglądać i oczywiście trzeba robić. Póki co ja już pokazałem kolejne ćwiczenie. Więc ty wiesz, co robić. Przez minutę spokojnie, na lekko ugiętych kolanach wykonujemy sobie zwijanie kręgosłupa. Kolana mogą być proste, mogą być ugięte, ale na początek mogą być minimalnie jakby ugięte. A my powoli, kręg po kręgu zwijamy się do dołu, zwijamy, zwijamy w domu, w dole. Robimy wydech, przytrzymanie, następnie odwinięcie i sięgamy dłońmi do sufitu i jeszcze dodatkowo robimy wspięcie na palce, jakbyśmy chcieli dotknąć sufitu, ale bez podskoku. I potem znowu spokojnie zwijamy kręg po kręgu, tak no na maksa, z pełną kontrolą, tak żeby tutaj mm, szczególnie te sztywne fragmenty naszego ciała, bo każdy gdzieś tam czuje, że gdzieś jest usztywniony, to tam się koncentrujemy, staramy się tam y, jakby tą ruchomość wywoływać, bo nasza świadoma praca jest bardzo istotna, bo nie chodzi o to, żeby powiększać zakresy ruchu tam, gdzie one już są, tylko właśnie nadrabiać te, te różne braki y, i słabe ogniwa, żeby nimi troszeczkę poruszać. Dobra, minuta minęła. Jeszcze ostatnie wspięcie na palce, a ja już pokazuję kolejne ćwiczenie i jest to stół z jogi, więc biodra w dół, biodra w górę. Już to ćwiczenie omawiane tysiąc pięćset, dwa tysiące dziewięćset razy na innych rozrusznikach porannych, więc na pewno znasz, ale ja jeszcze będę oczywiście o technice przypominał. Póki co całe stopy leżą, całe dłonie leżą. Dłonie mogą być albo palcami do tyłu, albo palcami do pięt ustawione. To już w zależności od tego, jakby co tam chcemy promować, jeśli chodzi o mobilność. Ja sobie ustawiam tak, bo jest mi wygodniej, ale palce, do, y, palce u dłoni mogą być też skierowane w kierunku pięt. To akurat jest jakby najbardziej poprawna wersja z jogi. My wypychamy biodra do góry i teraz co jest istotne? Poślad napięty na maksa, brzuch napięty, biodra mają iść najdalej do przodu, brzuch ma być napięty, on nie może jak taki balonik wystawać, tylko ma po prostu być schowany. Musisz się nauczyć ten brzuch angażować, poszukaj, na kanale jest masa informacji odnośnie treningu brzucha, więc to przerób, jeśli masz problem. A tymczasem jeszcze dodatkowo odpychamy się dłońmi od ziemi, staramy się jakby delikatnie złączyć łopatki, mostek do góry, a głowa równo z kręgosłupem sobie działa. Więc pracujemy, wdech, wydech, wdech, wydech, przytrzymanie tej górnej pozycji, napięcie pośladka, wypchnięcie biodra i tak góra, dół, góra, dół, jeszcze przez cztery sekundy. Ja zaraz oczywiście pokażę, jakie jest następne ćwiczenie. Super, minuta minęła i teraz kolejne ćwiczenie. Będziemy sobie siedzieć w siadzie prostym, dłonie będą obok nóg. Im dalej do przodu, tym lepiej, ale podejrzewam, że na początku może być problem. I będziemy sobie na zmianę podnosić raz lewą, raz prawą nogę. I teraz to jest bardzo ciekawe ćwiczenie, bo ono nam poprawia ruchomość w skłonie w przód.
jak się okazuje. I podnosimy lewą nogę, prawą nogę, a później obie nogi. Staraj się nie odpychać dłońmi od ziemi mocno, tylko tak delikatnie przytrzymywać i staraj się mieć w miarę wyprostowane plecy. No im bardziej one są wyprostowane, tym lepiej. Powinieneś czuć, że siedzisz na guzach kulszowych, czyli na dwóch takich kościach wystających z miednicy. Ja tutaj mam delikatnie zaokrąglone plecy, strasznie mi przykro, chciałbym mieć jak joginka z YouTube'a piękne, proste plecy, ale że jestem zwykłym gościem strudzonym życiem, to te moje plecy już są <laughs> delikatnie zaokrąglone. Co nie zmienia faktu, że nad mobilnością mogę pracować, więc na zmianę lewa, prawa, lewa, prawa i obie jeszcze raz na jakiś czas przytrzymanie. Pewnie czujesz pracę mm, z przodu uda, w mięśniu czworogłowym, pewnie czujesz w brzuchu troszeczkę, być może czujesz rozciąganie w plecach. Bardzo dobrze, generalnie jeśli to czujesz, tak pracuj, a jeśli nie jesteś w stanie podnieść nogi, nie jesteś w stanie podnieść obu nóg, no to kurka, weź ty szybko na człowieku rusz się kropka p l, wejdź i tam znajdź program dla siebie, bo same rozruszniki mogą nie dać rady. Tymczasem bardzo dziękuję za dzisiaj. Wspaniale było, co? Pamiętaj, że powinniśmy się zobaczyć jutro i później każdego kolejnego dnia do końca tego roku albo i dłużej. Dzięki wielkie, do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!